Dostałem od Was kilka pytań, więc chętnie tutaj teraz na nie odpowiem. Ważnych pytań. U mnie czasem występują przerwy w dostawie prądu oraz nie mam dostępu do szybkiego internetu. Czy NAS to dobre rozwiązanie do zarządzania multimediami w małej firmie w takim przypadku? Znakomity, szczególnie właśnie jak masz słaby internet i potrzebujesz mieć dostęp, mówisz tutaj, piszesz o multimediach, to jest do tego perfekt rozwiązanie po prostu. Niestety, jeżeli masz przerwy w dostawie prądu, to nie chcesz, aby ten NAS się niechcący wyłączał. W takim wypadku oprócz NAS-a warto zainwestować w UPS-a. Jaki to będzie UPS, to już jest jakiś APC, UPS możesz na przykład kupić, to są często wykorzystywane UPS-y w firmach. Możesz sobie CyberPowera kupić. Ja w tej chwili, kiedyś miałem tego APC, w tej chwili mam CyberPowera i to kompletnie nie jest to, co szukałem, ale CyberPower UPS jak wpiszę, to ja mam tego typu urządzenie, on mi wytrzymuje typu, nie pamiętam jaką moc w tej chwili mam, na tyle dużą, że mi wytrzymuje ponad chyba 15 minut ze wszystkim włączonym, łącznie z komputerem i monitorem, tam PC to mam pod to podłączone. Że nawet jeżeli ci padnie prąd, u mnie jest to tak rozwiązane, że jeżeli mi prąd padnie, to internet mi dalej działa, ponieważ skrzynka jest zasilana niezależnie, chyba że się stanie coś naprawdę tragicznego, ale najczęściej pada mi prąd, natomiast na UPS-ie mam podłączony również router i w moim przypadku jeszcze ONT. Normalnie po prostu wystarczy router czy cokolwiek, co dostarcza internet, podłączyć do tego UPS-a i to w tym momencie będzie na nim pracowało. To zużywa na tyle mało prądu, że przy takim większym UPS-ie to może godzinami pracować, jeżeli nie dobami czasami. W moim przypadku chyba potrafi wytrzymać półtora czy 2 dni, czy coś takiego, już nie pamiętam. Na tyle mało to prądu zużywa. I w tym momencie nawet jak ci zabraknie prądu, to nadal masz internet, możesz korzystać sobie na urządzeniach bateryjnych, czy to na MacBookach, czy to na jakichś iPhone'ach i tak dalej. Także to jest bardzo fajne zastosowanie, ale UPS koniecznie, szczególnie jak masz utratę prądu. Chodzi też między innymi o to, żeby nie stracić danych na tym NASie, bo jak wiemy, niekontrolowane wyłączenie danych, które są w tym momencie na przykład zapisywane, akurat robisz jakąś synchronizację, albo pliki gdzieś są kopiowane, albo coś innego się dzieje z tymi plikami i w tym momencie sprzęt się wyłącza nieprawidłowo i może nastąpić uszkodzenie tych danych. Druga osoba pytała się, czy będę sprawdzał QNAPa czy Synology, bo ciekawe jest, jak działa odpowiednik Synology Drive na QNAPie. Są wieczne problemy z nim i ja nie mam doświadczenia niestety z Synology Drive, więc nie wiem, jak on działa. Ja się łączę na Macu nie przez aplikację, bo można, jest aplikacja i na Windowsa też. Ja się łączę po prostu przez Windows Explorera albo przez Findera. Jest to dla mnie najwygodniejsze. Mam tutaj w bocznym pasku podlinkowane moje serwery wszelkie, czyli tutaj mam Crate, to jest mój drugi NAS, ten stary właśnie, a Scarif to jest ten nowy i po prostu przez niego się łączę i jakiekolwiek operacje wykonuję tutaj.
Było pytanie o właśnie zastosowanie poza zwykłym backupem, czyli o wirtualnych maszynach albo Home Assistant i tak dalej. Nie robiłem jeszcze żadnych wirtualizacji. Jest oczywiście możliwość, mamy tutaj Intela, normalny, pełnoprawny procesor, który jest montowany w PC-tach, więc można zrobić sobie wirtualizację, natomiast Home Assistanta przez Dockera stawiamy. Też jeszcze się tym nie bawiłem, ale czas na to przyjdzie prawdopodobnie. Tu jest ciekawe pytanie właśnie. Dla zwykłego usera, co lepiej kupić? Czy kupić NAS-a, czy nie lepiej kupić jakiegoś mini peceta z dyskiem i tam sobie zrobić centrum multimediów? I która opcja będzie łatwiejsza w życiu, właśnie ten NAS czy mini PC? Słuchajcie, mini PC-tem, tak jak i NAS-em, trzeba zarządzać. Natomiast NAS jest dostosowany do tego, żeby działać 24 godziny, 7 dni w tygodniu, 365 dni w roku. Więc ja osobiście wolę NAS-a, bo po pierwsze ma sprzętowe wsparcie dla RAID-a, te dane są zabezpieczone. W przypadku nowych QNAPów na przykład jest ZFS, to jest system plików, który się automatycznie leczy. Więc jeżeli jakieś dane, tak zwany bitrot nastąpi, czyli dane zaczną się uszkadzać ze względu na swoją starość, to czy też inne rzeczy, to one zostaną automatycznie naprawione i to jest akurat bardzo wygodne. Dlatego ja rozważałem takie rozwiązanie, czy nie kupić Maca Mini po prostu, bez monitora go sobie postawić gdzieś na półce, czy gdzieś schować go w szafie, czy gdziekolwiek i w ten sposób korzystać, podłączyć do niego jakieś dyski. Natomiast w praktyce jest to rozwiązanie kłopotliwe. Nie dość, że musimy zarządzać Maciem Mini, dużo bardziej kłopotliwe wbrew pozorom dla mnie jest zarządzanie macOS-em zdalnym niż QUTS-em, gdzie ja wchodzę po prostu raz na jakiś czas, robię update systemu, dostaję, mogę sobie go skonfigurować tak, że będę dostawał powiadomienie o tym, że jest nowa wersja, nie logować się na niego nawet i po prostu robić te update'y, kiedy mam na to ochotę. W przypadku Mac OS-a czy w przypadku Windowsa na takim komputerze, bo są te wszystkie nuki i tak dalej, to jest też bardzo wygodne rozwiązanie, to one potencjalnie mają inne zalety i inne wady niestety, właśnie chociażby brak wsparcia dla RAID-a. Dla mnie ważniejsze jest zachowanie integralności danych. Natomiast jeżeli ktoś chce mieć Maca Mini, gdzie może zlecać mu jakieś zadania, na przykład możemy mieć skonfigurowanego Resilio Synca, który będzie nam automatycznie, przykładowo, ja tak kiedyś miałem zrobione, dobra, pokażę, powiem wam, co miałem zrobione. Mam tutaj plik graficzny, to jest okładka następnych nadgryzionych. Jeżeli do końca pliku dodałem podkreślenie compress, to mój Mac w domu, wtedy był to, nie pamiętam jaki wtedy Mac miałem, chyba na iMacu tak miałem zrobione. On chodził praktycznie cały czas, więc dodawałem sobie do nazwy compress. Miałem tutaj Resilio Synca na desktopie zrobiony. Ten plik się synchronizował, czyli robiłem sobie na przykład, o teraz mam zresztą to zrobione, tylko inaczej. Od razu zwróćcie uwagę, od razu mi się uruchomił sam z siebie ImageOptim i skompresował plik. Wcześniej miałem to tak zrobione, że mogłem taki plik zapisać sobie do Resilio Synca na przykład na iPhone'ie. On się synchronizował na domowego Maca z podkreśleniem compress i on wiedział w tym momencie, że ja go chcę skompresować, więc on automatycznie mi uruchamiał tego ImageOptima i mi go kompresował. Więc można tego typu sobie rzeczy robić. Tego na NASie się nie zrobi niestety.
Więc zależnie od potrzeb należy dostosować sobie taki setup. Więc określ, co chcesz robić, do czego ci jest to potrzebne. Być może dla ciebie najlepsze rozwiązanie jest jedno i drugie, bo NAS-a będziesz używał inaczej, mini PC inaczej. Więc no mówię, nie znam twoich potrzeb, zależy, co chcesz robić, to różne rozwiązania będą dla ciebie najlepsze. Podobnie jak nie kupujemy konsoli do gier po to, żeby grać w jakieś gry, które na niego nie istnieją. Czy jeżeli chcemy grać konkretnie w jakąś grę, która jest ekskluzywem na PlayStation i dlatego kupujemy PlayStation, to nie kupimy Xboxa, bo nie pogramy w tą grę, więc to jest bez sensu. Także tutaj tak samo dobieramy sprzęt i oprogramowanie oczywiście do naszych potrzeb, niezależnie czy to będzie Mac, Windows, QTS czy cokolwiek innego, czy jakiś Linux nawet. Następne pytanie jest o to, czy lepiej kupić, czy jakie będą korzyści z tego, że kupimy czterozatokowego NAS-a zamiast dwuzatokowego. Tutaj pokażę Wam dwuzatokowego NAS-a i załóżmy sobie, wsadzimy dwa dyski, na przykład 16, nie wiem, chcemy zaszaleć, kupimy sobie dwie dwudziestki, tak? Zwróćcie uwagę, na jakie RAID-y możemy się zdecydować. RAID 0 albo RAID 1. RAID 0 to jest system, gdzie mamy dostępnych 40 terabajtów, czyli te dwa dyski są łączone w jeden duży dysk. Jeżeli którykolwiek z tych dysków padnie, to tracimy dane od razu, wszystkie, z obu dysków. Nie do odzyskania poza jakimiś specjalistycznymi serwisami praktycznie. Czyli to nie jest coś, co jest bezpieczne. To są dane, możemy na czymś takim przetrzymywać dane tymczasowe, ale na pewno nie backup, jeżeli zależy nam na jakiejkolwiek integralności danych. Teraz zwróćcie uwagę, jeżeli wybierzemy sobie NAS-a czterozatokowego i sobie damy zamiast 2 razy tam 20 było, damy sobie 4 razy 10 terabajtów. Mamy tam oczywiście jeszcze RAID-a pierwszego, czyli mirror tych dwóch dysków, natomiast mirror też nie jest dobrym rozwiązaniem. Tutaj robiąc 4 dyski mamy już od razu dostępnego RAID-a piątego i szóstego. I w tym momencie możemy sobie dać szóstego i z tych 40 terabajtów, co dodałem po 10 tutaj te dyski, mamy 20 terabajtów dostępnej przestrzeni, ale dwa dyski mogą nam paść, czyli może nam jeden dysk się popsuć, możemy go wyjąć, będzie NAS pracował na trzech dyskach i dalej zachowujemy pełny backup danych. Potem może nam paść drugi dysk, oczywiście zalecam zawsze w tym momencie wymianę, ale załóżmy, że jeden dysk nam padnie, wkładamy nowy dysk, żeby nam się system odbudował. Odbudowa trwa powiedzmy dobę i w tym czasie nam padnie drugi dysk, to nie tracimy danych, czyli mamy podwójne zabezpieczenie. W przypadku RAID 5 mamy więcej tej przestrzeni, mamy 30 terabajtów, 10 terabajtów jest zarezerwowane na zabezpieczenie danych, ale tylko jeden dysk może nam paść. Jeżeli dysk nam padnie, wyjmiemy go, włożymy nowy i drugi dysk nam padnie w trakcie odbudowy, tracimy dane, niestety. Więc zaletę mamy tutaj dużą. Ogólnie rzecz biorąc, jeśli chodzi o takie NASy, gdzie chcecie przechowywać dane, polecę przynajmniej czterodyskowe, bo w tym momencie mamy właśnie RAID 5 i 6 dostępnego. W przypadku mniejszych niestety tego nie ma. Wtedy zostanie nam mirror albo wykorzystanie go jako taki tymczasowy bank danych.
I padło jeszcze do mnie pytanie, czy chcę kupić dwa w dwóch różnych lokalizacjach, czy raczej jakiś Glacier, jeśli cloud, to jaki. W moim przypadku ja planuję korzystać na razie tylko z tego jednego i mojego starego. Tutaj jest jeszcze specyfikacja niestety niekompletna, żebym mógł to zrobić. Natomiast mojego starego NAS-a planuję wyczyścić, planuję przenieść w inną lokalizację. Tam muszę najpierw mieć odpowiedni internet, odpowiednio szybki internet, żeby wykonywać jednostronny update, czyli będę korzystał z One Way Sync Job i na przykład raz na dobę albo raz na kilka godzin będzie mi kopiował dane z mojego NAS-a na tamtego NAS-a. Być może w tym celu wymienię dyski na trochę większe, żeby mieć więcej przestrzeni. Na razie jeszcze się na nim mieszczę, ale z czasem mi tego miejsca zabraknie. Nawet mogę ewentualnie ograniczyć i kopiować sobie, backupować, dopóki nie wymienię dysków, tylko najważniejsze dane, ale z czasem coś takiego zrobię. Także stary NAS nie będzie sprzedawany, nie będzie użytkowany w inny sposób, tylko stanie się backupem dla mojego domowego NAS-a. I myślę, że na razie to będzie optymalne wykorzystanie dla niego. Jeśli macie jakieś pytania, zapraszam oczywiście do komentarzy. Bardzo dziękuję za follow, bardzo dziękuję za lajki, za suby i tak dalej. Dziękuję osoby, które monetarnie wspierają kanał, dołączyli do klubu. Bardzo mi miło, że jesteście na pokładzie i dajcie znać, co jeszcze chcecie wiedzieć ewentualnie na temat NAS-ów. Na pewno będzie jeszcze przynajmniej jeden odcinek, w którym będę chciał o paru rzeczach poopowiadać, więc jeśli macie jakieś pytania, zapraszam oczywiście do ich zadawania. Do zobaczenia. See you.